Boisz się? Doskonale. To znak, że jesteś na tropie czegoś naprawdę ważnego. Wielu uważa strach za sygnał alarmowy, czerwony alarm, który każe się zatrzymać. Ale spójrz na to inaczej. Strach to kompas, wskazujący kierunek twoich najskrytszych pragnień, tych, które dotąd skrywałeś przed samym sobą, bo paraliżował cię lęk przed zmianą. To nie słabość, mój przyjacielu, lecz dowód bliskości celu. Bliskość decyzji, przełomu życia, o którym marzysz po nocach. Strach wydaje się potężny, namacalny, ściska za gardło, blokuje myślenie. Myślisz, że zna prawdę, którą ty jeszcze nie odkryłeś. Ale to tylko iluzja, źle opowiedziana historia, którą twoja wyobraźnia snuje na podstawie domysłów i co by było, gdyby. Budujesz zamek z piasku na fundamentach, a co jeśli? Tworząc w umyśle scenariusze katastrofy, które rzadko kiedy się sprawdzają. Paraliżuje cię to. Odsuwasz moment decyzji, szukasz wymówek, przekonujesz się, że jeszcze nie czas, że potrzebujesz więcej przygotowań, że czegoś ci brakuje. A czas ucieka, szanse się rozpływają. Strach staje się twoim więzieniem, ale może być też kluczem. Wybór należy do ciebie. Albo poddasz się strachowi, albo potraktujesz go jako wskazówkę, drogowskaz do czegoś cennego, czegoś, co warto zdobyć. Nauczyłem się tego na własnej skórze. Kiedyś miałem szansę przeprowadzić wywiad z Andrew Carnegie. Mój umysł bombardował mnie argumentami przeciw. Nie dasz rady, będzie cię uważał za idiotę. A co jeśli cię zignoruje? Lecz coś mocniejszego szepnęło mi do ucha. A co jeśli to wszystko zmieni? To pytanie pchnęło mnie do przodu. I zmieniło. Ten wywiad był początkiem mojej drogi, nasieniem wszystkiego, co potem zbudowałem. Strach pozostał, ale przestał mnie kontrolować. Zrozumiałem, że to tylko emocjonalna reakcja na coś, czego tak naprawdę nie ma. To złudzenie podtrzymywane przez powtarzające się myśli i kruche przekonania. A za nim zawsze czeka prezent gotowy do rozpakowania. Boisz się porażki, odrzucenia, niedostateczności? To stare maski tego samego lęku, ile razy twoje, przecież to nie jest dobry moment. To tylko przebrany strach, nie myl ostrożności z paraliżem. Jest ogromna różnica między mądrym planowaniem a chowaniem się za wymówkami. Ktoś, kto chce założyć firmę, planuje, analizuje rynek, tworzy biznesplan.
Ale pojawia się strach. A co jeśli mi się nie uda? A co jeśli stracę pieniądze? A co jeśli mnie wyśmiewają? I wszystko kończy się w szufladzie. Sen staje się cichą frustracją. Strach zwyciężył, ale każda pokonana obawa, nawet ta, która sprawiła, że trzęsłeś się jak galareta, czyni cię silniejszym. Zawsze. Strach to papierowa ściana. Wygląda na solidną, ale gdy ją przebijesz, okazuje się jedynie wyimaginowanym ograniczeniem. Carnegie, którego z drżącymi rękami i zapchanym gardłem wywiadowałem, powiedział coś, czego nigdy nie zapomnę. Strach to nie wyrok, lecz zaproszenie. On nie ignorował strachu, ale używał go jako termometru. Jeśli coś go niepokoiło, tam koncentrował swoją energię, bo tam, gdzie jest strach, tam kryje się coś cennego. Nikt nie boi się rzeczy obojętnych. Twój umysł to ogród. Jeśli podlewaj wątpliwości, zbierzesz paraliż. Jeśli zasadzisz odwagę, nawet w małych ilościach, zbierzesz owoce. Odwaga to nie brak strachu, lecz działanie pomimo strachu. Pierwszy krok może być mały. Telefon, którego wciąż nie odebrałeś. E-mail, którego nie wysłałeś. Projekt, którego nie skończyłeś. Wyjdź ze swojej strefy komfortu. Spójrz na ludzi, którymi podziwiasz. Henry Ford wierzył, że wiara tworzy rzeczywistość. Jeśli wierzysz, że możesz lub że nie możesz, masz rację. To nie mistycyzm, lecz logika. Twoje przekonania kształtują twoje działania. Jeśli skupiasz się na strachu, uciekasz, wątpisz, wahasz się. Jeśli wierzysz, że dam radę, próbujesz, uczysz się, robisz postępy. A co jeśli mimo wszystko zawiodę? Spytasz. A co jeśli nigdy się nie dowiesz, na co cię stać, bo wybrałeś nie próbować? Prawdziwe ryzyko to nie życie, lecz nieżycie, niepróbowanie. Bycie niedokończonym projektem samego siebie. Strach nie ma na celu cię powstrzymać, lecz przetestować. To znak, że przed tobą nowe terytorium i tam znajduje się to, czego pragniesz najbardziej. Wyobraź sobie, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś zrobił wszystko to, co powstrzymywał cię strach. Ta tęsknota, którą czujesz, to nie porażka, lecz niewykorzystany potencjał. Czas działać inaczej, małymi krokami, jeśli trzeba, ale zacznij. Kiedy nadejdzie strach, uśmiechnij się i powiedz: dziękuję, że pokazałeś mi, gdzie mam się rozwijać. I idź dalej. Każdy krok pomimo strachu to krok ku twojej prawdziwej wielkości. I tego kroku nikt nie zrobi za ciebie. Jest jedno pytanie, które potrafi zrewolucjonizować życie. Kim muszę się stać, aby moje marzenia stały się nieuniknione?
To nie filozoficzny banał, lecz najbardziej praktyczne, pilne i przekształcające pytanie, jakie możesz sobie zadać. Bo strach, który cię paraliżuje, wątpliwości, które cię pochłaniają, niepokój, który odbiera sen, to nie są prawdziwe problemy, lecz objawy. Objawy tożsamości uwięzionej w przeszłości. Próbujesz budować nowe życie z mentalnością kogoś, kto tkwi w starym świecie, w starej skórze. A to równanie nigdy się nie rozwiąże. Ludzie walczą ze strachem, atakując jego skutki. Czytają motywacyjne cytaty, robią listy, szukają technik na pokonanie prokrastynacji. To jak malowanie popękanej ściany. Prawda i tak wyjdzie na jaw, struktura wewnętrzna się nie zmieniła. Tożsamość pozostała ta sama, dlatego tkwią w miejscu. Odkryłem po latach wywiadów z niezwykłymi ludźmi, że ci, którzy osiągnęli wielkość, nie mieli tylko jasnych celów czy żelaznej dyscypliny. Przeszli wewnętrzną transformację. Chodziło nie o to, co robili, lecz kim się stali. A to zmienia wszystko. Thomas Edison, zapytany o tysiące porażek przy wynalezieniu żarówki, odpowiedział uśmiechając się: nie poniosłem porażki, odkryłem dziesięć tysięcy sposobów, które nie działają. Nie był wynalazcą, lecz nieustannym odkrywcą. To była jego tożsamość, a to kształtowało jego percepcję świata. Tam, gdzie inni widzieli błąd, on widział postęp. Możesz powtarzać: jestem odważny, jestem silny, wygram. Ale jeśli nie jest to zgodne z twoją samooceną, twój umysł nie uwierzy. Bo twoja tożsamość to system operacyjny, który rządzi wszystkim. Myślami, decyzjami, nawykami, reakcjami. Nie da się pokonać strachu, pozostając tym samym, kim byłeś, kiedy się pojawił. Chcesz niezależności finansowej, ale nadal uważasz się za nieogarniętego w finansach, zbyt zabieganego, bez talentu do sprzedaży. Ta tożsamość, nawet nieświadoma, sabotuje twoje działania. Zaczynasz z zapałem, ale przy pierwszej przeszkodzie słyszysz stary głos. Wiedziałem, że to nie dla mnie. I kolejny sen umiera, nie dlatego, że był niemożliwy, ale dlatego, że próbowałeś żyć w nowej rzeczywistości ze starą tożsamością. Nie ma prawdziwej transformacji bez transformacji tożsamości. Nie musisz czekać na magię. Możesz zdecydować dziś. Od dziś jestem typem osoby, która działa pomimo strachu. Od dziś jestem typem osoby, która znosi dyskomfort dla własnego rozwoju.
Od dziś jestem typem osoby, która mówi pewnie, nawet jeśli trzęsie się w środku. I ważniejsze, udowodnij to małymi, codziennymi działaniami. Nie chodzi o samoupewnienie słowami, lecz o nauczenie umysłu poprzez doświadczenie. Każdy akt odwagi, nawet najmniejszy, to głos za nową wersją ciebie. Każdy krok w kierunku dyskomfortu to cegiełka w budowie niezłomnej tożsamości. Tożsamość nie buduje się pragnieniem, lecz konsekwencją. Nie stajesz się liderem, bo chcesz. Stajesz się liderem, kiedy tak działasz, nawet jeśli nikt cię tak nie nazywa. Nie stajesz się pewny siebie, bo budzisz się zainspirowany. Stajesz się pewny siebie, powtarzając odważne działania, aż staną się twoim nowym standardem. Nie stajesz się zdyscyplinowany, bo przeczytałeś o dyscyplinie. Stajesz się zdyscyplinowany, gdy w trudnych dniach robisz to, co trzeba, nawet jeśli nie masz na to ochoty. Pamiętam, kiedy zostałem zaproszony na wykład przed wpływowymi biznesmenami, politykami, inwestorami. Mój stary ja powiedziałby, kim ja jestem, żebym tam stał. Ale wszedłem na tę scenę z nowym nastawieniem. Spojrzałem w lustro i powiedziałem stanowczo, dziś jestem człowiekiem, którego ta wiadomość potrzebuje. I poszedłem. Nie dlatego, że strach zniknął, był. Ale na te kilka minut stałem się kimś, kto nie oddawał mu kontroli. Tak to działa. Zmiana nie jest z zewnątrz do wewnątrz, lecz z wewnątrz na zewnątrz. Nie musisz czekać, aż poczujesz odwagę, aby działać. Musisz działać, aby udowodnić swojemu umysłowi, że jesteś odważny. Wyzwanie. Przez pięć dni wybierz jedno codzienne działanie, które reprezentuje twoją nową tożsamość. Coś prostego, ale symbolicznego. Rozmowa na spotkaniu, przejęcie inicjatywy, trudna decyzja. Zapisz. Dziś byłem osobą, która... To nie ćwiczenie, lecz przeprogramowanie, wiadomość dla podświadomości. Takim jestem teraz. Zdziwisz się, co się stanie, gdy przestaniesz czekać na gotowość i zaczniesz działać jak ktoś, kto już zdecydował, kim będzie. Wtedy strach traci moc. Stary ty możesz się bać, ale nowy ty, nowy ty działa i zostawia strach za sobą. Jest prawda, którą niewielu przyznaje, a ja noszę ją w sercu, odkąd obserwuję ludzi, którzy dokonali wielkich rzeczy. Odwaga to nie dar, lecz mięsień. Jak każdy mięsień, rozwija się dzięki regularnemu używaniu, nawet małych codziennych wysiłków. Błąd to oczekiwanie wielkiego olśnienia, przypływu energii, nagłego przypływu pewności siebie.
Sekret tkwi w tym, co robisz, gdy się boisz. Odważnym czynie, gdy wszystko w tobie woła o czekanie, odkładanie, zwlekanie. Wtedy wpłacasz na swoje emocjonalne konto odwagę. To efekt kuli śnieżnej odwagi. I gwarantuję, to najbardziej zaniedbywana zasada przez tych, którzy wciąż tkwią w miejscu. Każde małe, odważne działanie przynosi zyski. Na początku prawie niezauważalne. Ale z czasem dzieje się coś magicznego. Sytuacje, które cię paraliżowały, stają się zwykłymi wyzwaniami. To, co budziło lęk, teraz mobilizuje do działania. To, co wydawało się nieprzekraczalną przepaścią, staje się kolejnym stopniem. Ray Kroc, gdy zobaczył mały McDonald's, nie był magnatem, lecz sprzedawcą. Mógł się wycofać, mógł powiedzieć za ryzykowne, ale zrobił pierwszy krok, potem kolejny i jeszcze jeden. To nie gigantyczny skok zbudował imperium, lecz małe akty odwagi, dzień po dniu. Pewnie sam tego doświadczyłeś. Odłożony telefon, trudna rozmowa, odkładana decyzja. Nie musisz rozwiązywać wszystkiego teraz, ale musisz zrobić pierwszy ruch. A ten pierwszy krok, choć mały, to różnica między trwaniem w miejscu a rozpoczęciem transformacji. Strach i podniecenie wywołują te same sygnały fizjologiczne. Przyspieszone bicie serca, przyspieszony oddech, pot na dłoniach. Te odczucia, które interpretujesz jako sygnał zagrożenia, to energia, energia transformacji. Problem nie leży w tym, co czujesz, lecz w historii, którą o tym opowiadasz. Na początku mojej kariery mówcy trzęsłem się jak osika. Moje ciało krzyczało „uciekaj”. Ale zrozumiałem, że to nie panika, lecz znak, że coś wielkiego ma się wydarzyć. I wydarzyło. Każdy kolejny wykład to był kolejny akt odwagi. A moja pewność siebie, która na początku była znikoma, rosła, podtrzymując mnie nawet w najtrudniejszych chwilach. To efekt kuli śnieżnej, cicha akumulacja odważnych wyborów. Piękno tkwi w prostocie. Nie musisz robić spektakularnego skoku, musisz zrobić celowy krok, zrobić dziś to, co odkładasz od dni, tygodni, a czasem lat. Odwaga buduje się tak, pokonując strach za każdym razem. Osoba, która swobodnie mówi publicznie, kiedyś musiała pokonać strach przed wypowiedzeniem swojego imienia na spotkaniu. Sukces biznesowy negocjuje z inwestorami, ale kiedyś musiał zebrać całą odwagę na zimny telefon. Zawodnik, który dziś zbiera owacje, musiał wyjść z łóżka w deszczowy dzień, by trenować sam. Odwaga buduje się w cieniu, nie w blasku. W małych, pokonanych w ciszy bitwach, nie w brawach.
Najwięksi odważni też się bali. Różnica? Nie pozwolili temu określić kierunku ich życia. Działali, a działanie przekształciło strach w ruch. Chcesz pokonać strach przed porażką? Zacznij od małych porażek. Podejmij kalkulowane ryzyko. Spróbuj czegoś, co w razie niepowodzenia cię nie złamie, lecz nauczy. Zrozumiesz, że ból błędu jest znośny, że świat się nie zawali i że przetrwasz i wyrośniesz. Przez trzydzieści dni podejmuj codzienne wyzwanie. Coś, co zwykle unikasz. Rozmowa, nagranie wideo, prośba o feedback. Nie liczy się skala, lecz wyzwanie. Na koniec dnia zastanów się, jaki był mój dzisiejszy depozyt odwagi. Za kilka tygodni nie będziesz tą samą osobą. To, co cię przerażało, wyda się błahe. Strachy stracą moc. A ty będziesz miał coś potężniejszego niż przelotna odwaga, nową naturę. Tak buduje się niezłomność krok po kroku. To nie magia, lecz dyscyplina emocjonalna. Codzienny wybór działania z odwagą. Aż odwaga stanie się twoją nową tożsamością. Jest więzienie bez krat i zamków. Zbudowane w umyśle, cegiełka po cegiełce z myśli, a co jeśli zawiodę? To pytanie, często szeptane w ciszy, trzyma ludzi o ogromnym potencjale w małym życiu, ze strachem przed ośmieszeniem, publiczną wpadką, próbą i niepowodzeniem. Porażka to nie koniec, lecz początek. Kiedy to zrozumiesz, twoje życie zmieni się, przestaniesz hamować. Widziałem, jak ta prosta myśl, że porażka jest formująca, a nie ostateczna, była przełomem dla największych. I widziałem, jak strach przed porażką trzymał genialnych ludzi w ciszy, odkładając ich dary, ukrywając ich światło. Pamiętam, kiedy zacząłem pisać to, co potem stało się podstawą mojej pracy. Lata zamkniętych drzwi, pogardliwe spojrzenia, ostre odpowiedzi. Nikt tego nie chce czytać. Ludziom nie zależy na sukcesie, chcą tylko przeżyć. Chciałem się poddać. Ból próby i odrzucenia jest realny, ale było coś gorszego. Porzucenie misji. Każde nie, każde odrzucenie stały się krokiem, nie dowodem, że się mylę, lecz przypomnieniem, że jeszcze nie dotarłem do celu. Harland Sanders, twórca Kentucky Fried Chicken, był odrzucany ponad tysiąc razy. Tysiąc drzwi, tysiąc prób, tysiąc nie dziękuję. Ilu na jego miejscu uznałoby trzecią, dziesiątą, pięćdziesiątą odmowę za jasny znak zrezygnuj? On zrozumiał, że każda porażka to nie oznaka nieudolności, lecz most, filtr.
Proces udoskonalania. Ile drzwi jesteś gotowy wybić, żeby osiągnąć swoje tak? Dziesięć, sto? Czy należysz do tych, którzy pukają dwa razy i rezygnują, bo to właśnie dzieli tych, którzy pragną, od tych, którzy decydują. Ci, którzy zwyciężają, to nie ci, którzy zawsze mają rację. To ci, którzy uczą się na błędach i idą dalej. Thomas Edison, ponad tysiąc prób przed wynalezieniem żarówki. Zapytany o frustrację odpowiedział spokojnie. Nie poniosłem tysiąca porażek, odkryłem tysiąc sposobów, które nie działają. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego niektóre sukcesy nie są dziełem przypadku, lecz konsekwencją sprytnego podejścia. Bohaterem tej historii nie jest szczęście, lecz umiejętność przekuwania porażek w cenne lekcje. Nie traktujmy niepowodzeń jak wrogów, lecz jak doświadczonych mentorów, wskazujących drogę do ulepszeń, eliminacji zbędnych elementów i doskonalenia. To uniwersalna zasada dotyczy kariery, relacji, finansów, a nawet naszych najskrytszych marzeń. Ile razy zrezygnowaliście z realizacji pomysłu, bojąc się straty? Ile razy zamknęliście się w sobie, unikając ryzyka odrzucenia? Ile razy odkładaliście swoje marzenia na później, paraliżowani strachem przed potencjalną klęską? Oczywiście strach jest naturalny, ale nie może dyktować naszych decyzji. Może towarzyszyć nam w podróży, ale nigdy nie powinien przejmować steru. Pułapka tkwi w tym, że strach przed porażką często podszywa się pod rozsądek, szepcząc o ostrożności i ostrożności, ale w rzeczywistości paraliżując nas. Im bardziej pielęgnujemy tę nadmierną ostrożność, tym bardziej oddalamy się od siebie samych. Pamiętajmy, największe lekcje uczymy się właśnie na tych błędach, których najbardziej się obawiamy. Porażka nie jest karą, lecz lustrem, odbijającym nasze braki, wskazującym obszary wymagające poprawy, wzmocnienia, gdzie brakuje nam jeszcze dojrzałości, by unieść ciężar naszych marzeń. Często czekamy na idealną sytuację, boski znak, gwarancję sukcesu. Ale prawda jest taka, to nigdy się nie wydarzy, nie ma gwarancji, instrukcji obsługi, jest tylko nasza decyzja i kolejny krok. Rozwój wyrasta z pokonania niepewności. Wyobraźcie sobie siebie za dziesięć lat. Czego bardziej będziecie żałować? Popełnionych błędów czy utraconych szans? Na łożu śmierci ludzie płaczą nie nad porażkami, ale nad zmarnowanymi możliwościami.
Macie jeszcze czas, energię, możecie wstać i zdecydować, że strach przestanie być waszym doradcą. Jeśli czegoś nauczyłam się od ludzi, którymi podziwiam, to tego, że każdy z nich ma za sobą kolekcję porażek, ale traktuje je jako cenne rozdziały życia, a nie hańbę. Zrozumieli, że każdy upadek, potknięcie, rozczarowanie było próbą generalną przed wielkim występem. Więc jeśli dziś walczycie ze strachem, stoicie przed trudną decyzją, idziecie niepewną drogą, idźcie naprzód. Porażka, prawidłowo zinterpretowana, jest wyzwalająca, pozbawia nas potrzeby perfekcji, uczy pokory, ale nieskończenie wzbogaca naszą mądrość, rozrywając zasłonę złudzeń i pokazując, co wymaga wzmocnienia. Nawet jeśli czujecie się nieprzygotowani, ruszajcie do przodu, bo nikt nie jest gotowy przed pierwszym krokiem. Ten pierwszy krok, postawiony mimo strachu, przekształca porażkę w fundament, podwalinę pod wielkie dokonania. Pamiętajcie, strach nie jest wrogiem, lecz testem, który oddziela marzyciela od realizatora. To, co dziś wydaje się niemożliwe, jutro będzie wspominane jako moment, w którym zaczęliście stawać się tym, kim jesteście. Jeśli dotarliście do tego miejsca, znaczy to, że drzemie w was siła, która się przebudziła. Idźcie dalej. Następny film na ekranie poprowadzi was o krok dalej na waszej drodze rozwoju, uczyniąc was odrobinę lepszymi, a ta odrobina może zmienić wszystko. Dziękuję za tę wspólną podróż. Do zobaczenia.